Witam, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Kotor. Arr. Jesteśmy w trakcie rozmowy z Carthem Onasi, który wyjaśnia nam, jak się tu znaleźliśmy, czemu musimy yy, znaleźć Bastila. Właśnie, skąd wiemy, że w ogóle żyje?
I don't, but Bastila's young, and she has a powerful command of the Force.
Aha.
We survived the crash landing, so I'm willing to bet that she may have too. Besides, what's the alternative?
No, brzmi logicznie.
I mean, if she's dead, then no one can stop Malak and his Sith from wiping out the Republic, and I'd rather operate on the assumption that she survived.
Ja powstrzymam ze swoimi metalowymi mieczami. Tak, jeśli Bastila jest Jediem, na pewno sobie poradzi sama.
Bastila's gonna need our help. Many of Darth Malak's followers have mastered the dark side of the Force, and the Sith have already killed more than their share of Jedi in this war.
Oczywiście. Wcale nie. Wcale nie.
I doubt anyone's specifically looking for us.
Nie chce mi się iść po nią.
We're not that important, but if we're careful, we can move about the planet without attracting notice, a luxury Bastila won't have.
Spadaj.
She's gonna have half the Sith fleet looking for her. They know how vital she is to the war effort. And Bastila is no ordinary Jedi. She has a rare gift the Jedi call manipulation.
Okej, to już mówiłeś.
Bastila's power can influence entire armies.
Eee, tak, znowu to samo mówi.
Through the Force, but they're limited. The attack...
Spadaj. Okej, muszę ci pomóc.
Good. We're gonna need to work together if we're gonna survive. While you were out, I did some scouting around. There are reports of a couple of escape pods crashing down into the Undercity.
Hmm.
It's probably a good place to start. But the Undercity's a dangerous place.
Okej, musimy udać się do jakiegoś podziemnego miasta.
We don't want to go there unprepared, and it won't do Bastila any good if we go and get ourselves killed.
Czy po prostu podziemia. Gdzie najwidoczniej rozbił się, rozbiła się jedna kapsuła, czy nawet kilka. No dobra, chcę pozwiedzać planetę.
Good idea. We could use this abandoned apartment as a base. We could probably get some equipment and supplies here in the upper city. Just remember to keep a low profile. I've heard some grim stories about the Dark Jedi interrogation techniques.
Ew.
They say the Force can do terrible things to a mind. Can wipe away your memories and destroy your very identity. But I figure if we don't do anything stupid, we should be okay. I mean, after all, they're, they're looking for Bastila, not a couple of grunts like us.
<laughs> Jaki optymista. Nie, nie będziemy wzbudzać podejrzeń.
All right, soldier, let's move out.
Soldier. Tak, to jest nasza baza. Jej. Opuszczony, opuszczone mieszkanie. I mamy tutaj takie coś, co się nazywa warsztat. I na nim możemy ulepszać przedmioty takie jak blastery, pancerze, miecze świetlne, którego jeszcze nie mamy, oraz mm, bronie zwykłe. Jedynym ulepszalnym przedmiotem na tę chwilę jest wibromiecz i możemy w nim zainstalować naszą baterię. Ups. Jak widzimy, dostaje on nieco kopa do obrażeń. No, czemu nie?
Ulepszania można dokonywać tylko i wyłącznie w warsztatach. Jest ono kompletnie bezpłatne. Nic nas nie kosztuje. Możemy wybierać i wsadzać ponownie wszystkie ulepszenia. No dobra, zobaczmy. Hmm, jeden dwanaście, trzy dwanaście. Uuu, bierzemy. Mamy wibro-, wibromieczyk. Nie wygląda zbyt imponująco, ale co tam. W tej szafce dwa próbniki i trzy mytłaki. Miło. Czas na zapis. Tutaj także w miarę postępów w grze będą się gromadzić dostępni bohaterowie do naszej trzyosobowej drużyny, czy oddziału. I z każdym razem, kiedy będziemy tutaj stąd wychodzić, wtedy musimy... Przepraszam, wtedy musimy wybrać, kogo mamy dołączyć do drużyny. Jak na razie możemy dołączyć tylko Karla, nawet chyba, nie wiem, nawet wątpię, czy możemy udać się sami na zwiedzanie Taris. Widzimy, jest on czwartopoziomowym żołnierzem, który bardziej specjalizuje się w walce dystansowej za pomocą blasterów.
Right, you alien scum.
O!
Everybody get up against the wall.
Jakiś żołnierz Sith.
This is a raid.
A, to chyba starczy z odpowiedź. <laughs>
That's how we Sith deal with smart-mouthed aliens. Now the rest of you get up against the wall before I lose my temper again.
Tak jest, widać, że to B D S, co? Mie, mie, mie.
What's this? Humans hiding out with aliens? And Republic fugitives!
Nie, nigdzie.
Attack!
Ej! Jakim cudem wiedziałeś, kim jestem? Dobra, użyję granata, żeby się z nimi nie bawić. Oh yeah. Ten duras zawsze przeżyje.
Tuinkotu. Tokana ungwalia gandonado chuchu.
Tak jest. Dzięki za pomoc, jasne.
Kuita matunga. Yalamo
A jak pamiętacie, jestem Sithem, a przynajmniej kimś z predyspozycjami na Sitha.
Goto pesca kai. Mamarulira. Kuyami juskuna chitanai. Ina kunbama.
Okej, nie zamierzam słuchać jego bełkotu, nie lubię mowy durosów. Właśnie, odczep się ode mnie, bo cię zabiję.
Boda iwekisma toma. Wana kun bes chingpa marulira. Top chingbang non kek.
Okej.
Jawana bota ayua tahunga chakanki dora.
I niezależnie od tego, co powiemy, czy go pochwa- czy pochwalimy, czy znieważymy, mówi, że zajmie się ciałami.
Gando do naga chuchu. Musha Wana chikne. Koji.
Okej, spadaj.
Mamy strzelbę blasterową, dwa stymulanty zwiększające siłę oraz zdrówko, granat trujący. Całkiem dobry, chociaż nie zawsze. Wolę bardziej, które wybuchają na miejscu. A to błąd gry, ok. Mamy następny poziom. Zobaczmy, co chcę rozwinąć perswazją. O jeden punkt. Trudno. Oraz używanie komputerów. Dobra, co możemy wybrać? Na razie niestety nic ciekawego. Wybiorę chyba empatię. Tak jest. I właśnie ta poświata y, sygnalizuje nam, po jakiej stronie stoi dana postać. Jest strona jasna, jest strona ciemna. Jak widzimy, moja postać jest na razie neutralna. Oczywiście na razie, bo zamierzam sprawić, że będzie właśnie tak to wyglądało. A carth jest po jasnej stronie mocy, to znaczy, że będzie reagować negatywnie na każde świństwo, jakie zrobimy.
Yes?
Zapiszmy. Gra mnie czasami wywala, zatem postaram się pamiętać o częstych zapisach. Jak widzicie, możemy wyważyć lub użyć naszego, nie wiem,
Got it.
włamywania się. Dia.
Who are you? What are you doing in here? You can't just come barging into someone's home.
Mogę, właśnie to zrobiłem. Właśnie, szukam czegoś do zrabowania. Coś w ogóle masz do zrabowania? Haha, mamy. Jakaś torba z przydatnymi rzeczami na potem.
Tong haitwam jiji jung Nita poe tikitu.
A to jest pierwszy handlarz w grze.
Dolpa da bonkwaleo gandona chuchut. Kachi chu ita dun.
Mm, tak, najwidoczniej większość mieszkańców e, w tym budynku jest nielegalna. Nielegalnymi obcymi, czy jakoś tak. Właśnie, nie obchodzi mnie to.
Look, I know we're trying to keep a low profile, but this kind of attitude will draw attention we don't need.
<laughs> I oczywiście carth od razu protestuje.
Kuyami juz jikata na patoga ya huki kokogala jiji.
Już musimy być mili. Jasne.
Gawana bot di hotonga kun Bi onakun
Dobra, spadaj. Tak jest. I może nas poinformować o tarczach energetycznych, ale ja wiem wszystko o nich.
Ka chikun ida dongwa yikinkuno bangulera chiku tong.
Tak, jestem bardzo mądry. No dobra, możemy zobaczyć. Yep.
Achuta.
I tak właśnie kupuje się przedmioty. Tutaj widzimy koszt. Widzimy, ile ma do sprzedania. Możemy także przełączyć tym przyciskiem na sprzedaż od nas. O, co oczywiście... Nie, nie mogę nawet sprzedać tych ubrań, muszę je oddać za bezdurno. Jaka głupota. No cóż, sprzedajemy te krótkie mieczyki. Ciump. Albo jedno zostawię, nie wiem. Hmm. Okej, wibro ostrze, papa. Długi miecz. No cóż, to było tyle w tym odcinku Zagrajmy w Kotor. W następnym skończę handel i pozwiedzam dalej tą część mieszkalną, w której gnieżdżą się jacyś nielegalni imigranci. Ha. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.